Dawaj.
Tysięcy, słuchajcie, osób live na czacie.
Oby był Ferrari z Polakiem w pierwszej, bo wtedy najwięcej energii mają, to będzie najwięcej się działo.
Ludzie i tak będą pisać, że piłki są podgrzane.
Będzie na ciebie.
Jak w Lidze Mistrzów.
Ferrari z Tańculą?
Na mnie, więc...
Nie, A Tańcula z Wiewiórem.
Dobra, jedziemy.
Dobrze, na początku byśmy bardzo prosili o rozmieszczenie tych karteczek.
A dalej to już trudno.
Z wydrukowanymi pseudonimami zawodników.
Mieliśmy sami się podpisać.
Tak, i dostaniecie długopisy i odręcznie podpiszecie te karteczki.
Jeszcze poproszę piłki.
I panowie, prosimy teraz o chwilę naprawdę spokoju i takiej powagi, bo to jest bardzo ważny moment.
Ja coś czuję, że spierdolą coś w tym losowaniu, za przeproszeniem.
Karteczka.
Coś czuję, wyczuwam.
Panowie, to są notki śmierci.
Coś będzie nie tak.
Sędzia będzie sprawdzał, jak podpisujecie karteczki.
Żeby przebiło, żeby wiedzieli, jak ułożyć.
A co, mam tutaj parafkę, tak? Zapierdolić? Czy co?
Twój podpis, żeby nie było.
Ale to się składa.
Ustawiona, da się to ustawić w ogóle?
Nie, podpisz po prostu zostaw.
To jest? To się tak z tym?
Nie, no tak wyglądają kulki, które będą umieszczane tutaj. I każdy dostanie.
I co, złożyć to?
Ej, jak Franiek kupię ino hosta, zaraz to dostanę go dzisiaj. No zawsze jak ktoś kupi hosta, to dostaje go tego samego dnia.
To już
Znaczy jak przed końcem streama.
Za chwilkę
Może pan sędzia sprawdzić tutaj, czy wszyscy podpisali karteczki.
Wiewiór, no.
Panowie, to jest jeden podpis. Ile wy to robicie?
Wiewiórka jeszcze pisze, pa.
On dostał ostatni.
Ej, chłopaki, w ogóle dzisiaj chyba kończę współpracę z Team Football Game.
Parafka wystarczy taka, no.
Co ciekawe. Dzisiaj chyba ostatnie lokowanie będzie Team Football.
Pamiętajcie, to jest turniej o 2 miliony złotych.
Oczywiście będę grał sobie w gierkę na streamie, wiadomo.
Największy turniej w historii naszego kraju.
Bo tam chłopaków z drużyny nie chcę zawieść.
Do wygrania są dwie bańki. I też pragnę zaznaczyć, że zawodnicy nie mają jakiejś dużej podstawy, tylko naprawdę to są, żeby nie powiedzieć brzydko, grosze, ale są to po prostu
To fajna gierka, serio. Nie pisz w końcu, bo to fajna gierka.
Jaki największy, jaki największy? Jak to półtorej bańki, mówmy po imieniu.
małe pieniądze.
Wynagrodzenia.
Półtorej bańki, a podobno Sylwester, kurwa, ostatnio miał półtorej bańki. To nie jest największy w takim razie.
Ale pula jest 2 miliony złotych.
To Sylwester podobno za ostatnią walkę z Fabiańskim to półtorej bańki.
Ej, myślisz, że oni dostają normalnie takie same wynagrodzenie i do tego 2 miliony złotych
To jest turniej,
Ale powiedziałeś największa
dlatego? Dla wygranego?
A zresztą dostałem na ucho, to nie jest prawda.
Ciekawe.
Tak?
Tak. Także co, panowie?
Ja bardziej wierzę Józefowi.
Się opłaca w chuj. Wziąć udział w takim turnieju.
Dobra, skupmy się na losowaniu, panowie. Długopisy z tego, co widziałem, są zebrane. No to teraz co? Sędzia podejdzie, da wam wszystkim kuleczkę i będziecie...
Dobra, ja sobie Każdy
Na ścięcie.
Ustawione, już widzę ustawione pod grze.
Żeby wylosować krychę.
I za chwilę piłeczki trafią do tej urny.
Widać przez piłeczki.
Po kolei panowie będziecie wrzucać.
Tak.
Teraz następuje zebranie kul turniejowych.
Kultur. Niejowych.
Let's go!
Szanowni Państwo, to jest, słuchajcie, ten moment. Rozpoczynamy wielkie losowanie par do turnieju o 2 miliony złotych.
Kule turniejowe zostały
Panie Piotrze, proszę sprawdzić bardzo dokładnie wszystkie kulki.
Wszystko jest
zamknięte.
Na razie chyba się nie dało szukać, nie?
Nie ma
Widać, żeby nie było.
Żeby wał.
<laughs>
Dopierdala serducho.
Pomieszaj jeszcze.
I teraz panowie, was prosimy o wstanie, o wyjście i my będziemy losować.
Tak.
Tak.
A po co?
Tak.
Jak wychodzimy?
To może być ustawiane.
Nie.
Nie.
Tutaj obok.
Wszystko
Kamerę wyłączcie jeszcze.
Naprzeciwko siebie.
Naprzeciwko.
Tak.
Ale to dziwne, dlaczego mamy wychodzić?
Tu jeszcze
Bo
Bo później po wylosowaniu par turniejowych będziecie mieć face to face, tak jakby w tym.
1, 1, 2, 2, 3, 4, 4.
Jak z dziećmi w przedszkolu, ty. Tłumacz każdemu.
Nie ma, nie ma.
Adrian, nie możesz tego dotykać.
No i chuj, Boxdela ustawka już niestety poszła na marne.
Teraz prosimy, panie Piotrze, o dokładne wymieszanie wszystkich kulek.
Dotknięte zostało, pomieszane.
I czy potwierdza pan prawidłowy stan kulek? To jest...
Czy wszystko jest dokładnie zamknięte?
Nie, nie są okrągłe.
Wszystko jest
Wszystko jest dobrze. No to co, możemy zaprosić
może być z kulą nie tak?
Tak.
osobę, która będzie losowała.
Tak, a słuchajcie, jest to ikona walk freakowych w Polsce, biznesmen, informatyk, mąż znanej na całym świecie Beverly i były, powtarzamy, były prezes Federacji Fame Krzysztof Arabsor Rozpara.
Pan. Najman. O.
Witamy.
Wielkie brawa!
Wielkie brawa.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj być i wziąć udział w tym losowaniu. No, jest to, było, nie było.
Ty, wygląda trochę jak ten z Fify, nie?
Najważniejszej części naszej jubileuszowej gali Fame 20. Z gwoli ścisłości chciałem tylko wyjaśnić, że próbowaliśmy namówić prezesa Rafała Pasternaka, że powinien dzisiaj poprowadzić to wydarzenie.
<laughs>
Prezes podjął decyzję o oddelegowaniu mnie do tego zadania, więc tutaj jestem.
Witamy bardzo serdecznie.
Patrzy, patrzy, mat.
To co, Krzysztofie, prosimy o wylosowanie.
Ej, bez kitu, jak sąsiad wygląda. Z tych sąsiadów, co sąsiedzi byli?
Cały zespół dołożył starań, żeby procedura była jak najbardziej transparentna, żeby nie było tutaj żadnych wątpliwości co do przebiegu tego losowania.
Ale trochę też jak Dziabazos, nie? Dziabaz.
Stąd tutaj sędzia Jarosz, który pilnuje, nadzoruje wszystko i ja pozwolę sobie wylosować.
Jarosz, bo nie je mięsa, jak coś.
Teraz tak, żeby mi się udało otworzyć, żeby nie było wstydu.
Ty! Nie, nie zrobił! Niemożliwe, że Ferrari pierwszy.
Ferrari.
Niemożliwe to jest.
Potwierdzimy, że jest to podpisane przez Amadeusza.
Na niego była szansa 12,5%, że się wylosuje. Oszust, no śmierdzi mi to.
Zapraszamy.
Dziękujemy za wylosowanie.
Ciekawy, dobrze, Krzysiu, zwycięzca od razu na start.
<laughs> Słuchajcie, przeciwnika Amadeusza Ferrariego w pierwszej parze turniejowej wylosuje Piotr, sędzia Jarosz.
No i powiedz, to będzie Polak.
I tak będzie na zmianę cały.
Tak, prosimy o zamieszanie.
Bardziej
Amadeusz, twoje miejsce się nie zmieniło.
Jak to będzie Polak, to ustawione.
Wszystkie są takie same.
Jeszcze się obrócę.
Jak to jest?
Amadeusz lubi.
Mi robisz
Amadeusz na pewno lubi moją rękę, bo jest dla niego szczęśliwa.
Ja już widzę, że jak zostanie wylosowany Polak, to ludzie tak ustawione.
To będzie Dramat, dramat.
Tak.
Dobra, Boxer, wyłącz streama.
No, kto?
Zobaczmy.
Teraz werble.
Ja już wiem, kto będzie w finale.
To powiedz.
To będę ja.
Ustawione, zmienił karteczkę!
Kto jest?
A Drugą osobą, a pierwszą osobą walczącą w turnieju z Amadeuszem będzie Krystian Wilczak.
Wilczak! Krycha, kurwa, Ale przepierdolone ma Krycha, o Jezu! Oj, jak boli, oj, jak boli!
Pierwsze zestawienie turniejowe.
Oj, jak
A nie przy face to face oni robią
się trafiło.
Nie, na razie.
To se pograł człowieku w turnieju.
Później, później.
Na koniec.
Czyli mamy pierwsze zestawienie.
Amadeusz Ferrari kontra Krystian Wilczak.
O kurwa, ale...
No dobrze, mamy pierwsze zestawienie.
Dobrze, słuchajcie, losujemy teraz drugą partię.
Dobrze, to ja teraz pójdę śladem
parę turniejową.
Jak się kurwa połowa cieszy!
sędziego. Nauczyłem się, że trzeba tak, kontakt wzrokowy.
Filipek, nie jesteś zadowolony. No bo,
Dobrze, zobaczmy, kto jest.
Słuchajcie, ciszej.
no tak.
Słuchajcie, skupmy się. Druga para.
Chciałeś Krychę na pierwszy.
Proszę,
W połówce Amadeusz.
Arkadiusz.
Arkadiusz!
Arek w drugim zestawieniu, jako pierwsza osoba.
Czas tyka! Tik, tak.
Tak, może Arek, ty sobie tak
Proszę, tylko nie Polak, nie róbcie PPW.
I teraz sędzia Jarosz, losuje przeciwnika Arkadiusza Tańculi.
I teraz sędzia Piotr Jarosz Będzie losował przeciwnika.
Kontakt.
Arkadiusz Tańcula zawalczy
No z bratanem by było git.
Przeciwnikiem Arka Tańculi będzie
Monika Godlewska.
Wiewiór.
Zapraszamy.
O,
Co, tam mam siadać?
Tak, ale Arek, jakbyś przejdź na drugi fotel, a Max tu.
Tutaj,
no, ciekawe,
Tak.
Siadaj tutaj.
nie?
Tutaj, tu.
Bo będzie zmęczony, dwóch faworytów będzie zmęczonych, tak tam,
Żeby przerwa,
Tak.
w sensie wie.
A,
Dobrze.
No tutaj nie ma dobrego wyboru.
Takie walki znaczy przepierdolę.
Na
Znaczy w sumie tak, który z
Zapraszamy tutaj.
Na zewnętrznych, na zewnętrznych.
nich w sensie, że Tańcula albo Wiewiór, nie?
Zaznaczyć,
Tańcula czy faworyt?
Usiądźcie na zewnętrznych po prostu.
że wygrane z pary Krycha Amadeusz Ferrari zawalczy z wygranym z pary Wiewiór kontra Tańcula.
Który z nich będzie zmęczony, bo to ciężka walka, bo trzyrundowa raczej.
Także słuchajcie, to może być bardzo mocny półfinał.
Na drugiej chciałem Ferrariego, na pierwszej chciałem.
Krycha i Wiewiór będą zmęczeni.
Dobrze,
Nie no, jak Krycha wygra z Amadeuszem.
rozmawiamy, przechodzimy do losowania trzeciej pary turniejowej.
Jedziemy dalej.
Jak myślicie, który z was wygra?
Ja.
Zaraz porozmawiamy.
Słuchajcie. Kontakt wzrokowy.
Cały czas.
O, ciepła piłka.
Cieszysz się, Jaruś?
Zajebiście.
Ja myślę, że ty wygrasz.
Mam rewanż, Super.
Myślę, że ty wygrasz.
I potem mamy drugi rewanż. W finale trzeci rewanż z Polakiem.
Losując finał, no.
Filipek.
Panowie, kolejna para.
Filipek.
Filipek w trzecim zestawieniu jako pierwsza osoba.
Marcinek.
A, już kupa w gaciach jest.
Ale że co? To półfinał,
Teraz
I teraz sędzia Jarosz wylosuje.
Panowie, dajcie na razie na wstrzymanie
Panowie, prosimy o spokój, dobra? Jak jest losowanie.
Poczekajcie.
Niech losowanie będzie...
Co ma przyjebane? On może trafić Polaka albo Józefa Bratana.
I to już jest druga strona drabinki, także
Kto będzie walczył z
Jak trafi Józefa, to...
Dobra, ty masz odpuszczone na tej gali.
Józef.
Malczyński.
Wiesz,
O jebane. 2 metry versus 1,70 m.
Dobrze.
Ja się nie cieszę, bo to mój
Czyli
Gdzie mam iść?
Naprzeciwko czy...
Naprzeciwko.
Bitwa pod Wrocławiem.
Razem przyjedziecie sobie samochodem, <laughs> kurwa, i będziecie bić.
I teraz
Pora na losowanie ostatniej pary turniejowej.
No ciekawe, jaki będzie ostatni. Ciekawe, to będzie para
Ciężko nazwać to losowaniem, ale gwoli tak, zachowania
Ciężko nazwać to losowaniem, tylko formalności do
Dawid.
procedury.
No, ciekawe.
Polak z Józefem.
Kładę pod...
Panowie, do końca.
Proszę o ciszę. Proszę o ciszę, czekajcie.
Polak Józef, skąd wiecie?
I Adrian Polak.
O Józef trafiliście, no.
Podpisane.
Start Polak dostał najgorzej.
Siadaj,
Ciszej.
Panowie, prosimy o ciszę, dobra?
Proszę, I teraz Piotr Jarosz już czyni formalności.
Józef, może tutaj.
Nie no, jak będzie Polak, to to jest ustawka.
Zobaczcie,
Jak wy wiedzieliście wcześniej.
Żeby nie było wątpliwości.
Amadeusz został pierwszy wylosowany, a Adrian jako ostatni dołącza do
Przekonasz się dopiero w finale.
Proszę, to za zbieg okoliczności.
turnieju. Adrian Polak.
Ja jak wygram jedną
Ja pierdolę.
Zapraszamy.
Ej, szczerze?
Podpis jest.
Od lewej, tak, Ferrari.
Co to jest jedna grupa.
Słuchajcie, W ten sposób mamy wylosowane wszystkie pary.
Ej, cała lewa strona wygrywa chyba. No cała lewa strona wygrywa.
Ja jak zwykle kibicuję wszystkim i wszystkim panom życzę powodzenia w turnieju.
No chyba, że Polak ugra z Józefem. Ustawione, dali faworytów po lewej.
A wszystkim widzom życzę pozytywnych emocji, przyjemnego oglądania.
Azor, tu wychodziłem
Panowie, bo macie mikrofon.
Zapraszam. Panowie, zapraszam do obejrzenia naszej jubileuszowej gali Fame 20.
Sorry.
Jeśli chodzi o bilety, to mamy już sold out. Biletów już nie ma na miejscu, więc cóż, zapraszamy do zakupu pay-per-view i udanego widowiska.
Kurwa, mówi, będą...
Serdecznie dziękuję.
Jeszcze nie
Dziękujemy.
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 Jeszcze zostawimy prezesa.
Tak.
Tak.
Byłego.
Ja jako sędzia Fame MMA od 20 gal tutaj jestem i chciałbym powiedzieć też parę rzeczy.
19.
Miłych. Pierwsza to taka, że sędziowie postanowili ujawniać karty punktowe w walkach trzyrundowych, czyli po drugiej rundzie każdej walki trzyrundowej, jak i w finale tego turnieju.
W końcu, kurwa!
Sędziowie będą...
Finał miał być no limit.
Finał jest 3 rundy i tak macie podpisane w czasie.
Tak jest.
Ja pierdolę, 20 gal na ujawnianie kart trzeba było czekać, człowieku.
Są jednorundowe, 5-minutowe, czyli jeżeli są walki Fame MMA od Fame 20, trzyrundowe, to po dwóch rundach sędziowie punktowi ujawniają karty punktowe i wszyscy oczekujący przed komputerami i wszyscy na hali będą wiedzieli, jaki jest werdykt po drugiej rundzie walki.
Ej, fajnie, bo będzie, nie będzie tych, wiesz, będzie można zobaczyć, kto wygrał, którą.
Okay? To jest taka nowinka, która jest...
Liczba sędziów.
I liczba sędziów jest zwiększona do 5, żeby każdy tutaj czuł się pewniej, zaopiekowany przez 5 sędziów punktowych.
I żeby nie było...
Wyeliminować ryzyko jakiegokolwiek błędu, nieporozumienia. Czyli pamiętajcie, po dwóch rundach wiemy, jaka jest sytuacja.
Ile taki jeden sędzia dostaje za galę, nie?
Jak wygląda stan punktów każdego z zawodników.
Ile ich? No
Sędziów mamy pięciu.
Ale zawodnicy też wiedzą? My też się dowiemy o tym.
Narożniki, cała...
Czyli wiem, że muszę iść na pełnej.
Zawodnik, narożnik, widzowie przed monitorami, widzowie na miejscu znają sytuację. No i liczymy na to, że będzie to tylko i wyłącznie pobudzać do jeszcze ciekawszej trzeciej rundy.
My jeszcze na koniec chcemy życzyć wszystkiego najlepszego prezesowi Krzysztofowi Rozparze, bo ma dzisiaj urodziny.
Wielkie brawa.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
His birthday, man.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Oho! Oho!
Dziękuję pięknie.
Oho!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Wstańmy.
Niech żyje.
Dostał kurwa elementarz na urodziny człowieku.
Panowie,
Koniecznie trzeba odpakować.
Elementarz Rozpara dostał.
Na wizji. Musisz rozpakować na wizji prezent.
Muszę rozpakować na wizji.
Na samym środku najlepiej.
Czekaj.
Jestem zaskoczony, bardzo serdecznie dziękuję.
Wstawaj, nie chce mi się. Obraz będzie satyryczny jakiś pewnie.
Jaki żart, stary.
Co to jest? Pokaż.
Co to?
Pokaż nam, pokaż nam.
To na pewno to dla ciebie?
Nie, to nie ten.
To nie ten!
Ten.
Ja pierdolę.
Słuchajcie, to miał być
Ale zajebała teraz. Grażyna!
mała wpadka.
Mały
Dobra, zdarzają się takie rzeczy.
Słuchajcie, transmisja jest na żywo. Transmisja na żywo rządzi się swoimi prawami.
Jasper Topa.
Zawsze się może zdarzyć wpadka.
O.
No pięknie.
Sigma.
Lepszego zdjęcia nie mam.
A dobra, widzę.
Dobra.
Sigma, prawdziwy miłing. No nic.
Panowie, jeszcze raz pięknie dziękuję za życzenia i za prezent.
Ślimak.
Dziękujemy bardzo za losowanie.
Co dobrze.
No i co, możemy
No i
I teraz możemy pogadać.
przejść.
tak, i panowie, teraz rozmawiamy.
Teraz można.
I słuchajcie, ja bym też chciał zaznaczyć widzom, jak wygląda drabinka turniejowa na gali
Podaj
Właśnie, jak...
Fame 20. Panowie, pierwsza walka, Amadeusz Ferrari Krycha.
Po kolei, że...
Filipek.
I później oni walczą w półfinale ze zwycięzcą walki Arkadiusz Tańcula i Maksymilian Wiewiór Wiewiórka.
Wiewiór. Czekaj, do trenera piszę, chuj z tego będzie.
Także to może być...
Krycha.
Czyli będzie Ferrari
Ale panowie, chwila. To może być bardzo ciekawy półfinał.
z wiewiórem.
Co ci?
Kurwa, to w finale to...
Następnie jest starcie Filipek kontra Dawid Malczyński jako numer 3.
Jako numer 3.
I wy walczycie ze zwycięzcą.
Czyli będzie Malczyński z pola...
Zwycięzca z waszej walki walczy ze zwycięzcą walki Józef Bratan i Adrian Polak.
Józef Bratan. Ej, ciężkie do
I potem
Ale rewanżyk.
obstawiania w sumie niektóre, moim zdaniem.
wygrani z jednej strony drabinki
Ta i ta ciężka.